Bliskie spotkania trzeciego stopnia. Ryszard Czarnecki, witam Państwa. Kolejna rozmowa w cyklu, który poświęcony jest wyłącznie polityce międzynarodowej. Dzisiaj moim Państwa gościem jest były minister obrony narodowej Jan Parys, także przez parę lat wysoki i wpływowy urzędnik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, a więc będziemy mówić o kwestiach obronności i o polityce zagranicznej także w tym kontekście. Zacznę od tego, co działo się w Polsce ponad trzy dekady temu, kiedy był rząd Jana Olszewskiego, w którym Jan Parys był ministrem obrony. Wtedy był to pierwszy rząd, który powiedział: tak, Polska powinna być w NATO. Nie ma alternatywy. Nie było to wtedy popularne, także w mediach. Chyba większość klasy politycznej tego nie chciała albo wolała siedzieć jak, jak mysz pod miotłą. A jednak pan to mówił, mówił rząd premiera Olszewskiego. W tym czasie Lech Wałęsa, prezydent R P, mówił o NATO bis. Czy to była intuicja, czy to był plan polityczny, czy uważaliście, że trzeba o tym powiedzieć, nie wierząc w to, że uda się podjąć kroki, które ten cel przybliżą? Czy mieliście kontakty także z naszymi partnerami w przyszłym NATO? Czy oni sami tym faktem nie byli zaskoczeni?
To był szczególny czas i mało kto pamięta tamte chwile. Polska jeszcze była przecież członkiem Układu Warszawskiego, jeszcze była w R W P G w tamtych latach dziewięćdziesiątych i ta, ta ucieczka na wschód, ze wschodu na zachód była bardzo trudna. Byliśmy powiązani z setkami nici, dostawami, ludźmi, a mówiąc krótko, z Zachodem tych powiązań prawie nie było. Więc kilka pokoleń Polaków się przyzwyczaiło do tego, że jesteśmy na wschodzie, a tymczasem ambicją rządu było, żeby kraj był suwerenny, a to oznaczało, że trzeba uciekać ze wschodu. No i problem polegał na tym, że e, czy nie znajdziemy się w trudnej sytuacji, czy nie znajdziemy się w jakiejś strefie szarej między wschodem a zachodem. Uciekniemy od, z obozu radzieckiego, a na zachodzie może nikt na nas nie czekać. To była ta obawa i o niej mówili również generałowie, z którymi jako minister obrony o tym rozmawiałem. No na szczęście udało się przekonać ówczesnego sekretarza generalnego NATO i przedstawicieli kilku państw zachodnich, że no marsz Polski na zachód jest zdecydowany. Nie można było mówić o członkostwie, można było mówić o współpracy.
No i po takich długich, długich negocjacjach wynegocjowaliśmy takie dziwne sformułowanie, które powiedział sekretarz generalny Manfred Wörner w Warszawie, że drzwi do NATO dla Polski są otwarte. To nie było członkostwo, ale to już była pewna wskazówka, tak.
Otwarcie drzwi.
I od tego momentu wszystko zaczęło zależeć od nas. Kiedy, jak my się przygotujemy do tego członkostwa.
Czy była to decyzja na no, wstęp do mapy drogowej, można tak to określić. E, e, Gruzja, Ukraina miały mniej szczęścia na szczycie w Bukareszcie kilkanaście lat po waszych hmm. rządu Jarosławskiego działaniach. Zresztą to był szczególny czas w Polsce. Przypomnijmy, że w tym czasie odpowiedzialny za integrację europejską w ówczesnych rządach, bo był w kilku, Jacek Saryusz-Wolski mówił, uwaga, że Polska najpierw wejdzie do Unii Europejskiej, a potem dopiero do NATO, bo było przeświadczenie klasy politycznej, że do Unii, jeszcze wtedy E W G, to nas wpuszczą, ale do NATO to Rosja to zablokuje. Taka była wtedy atmosfera, a jednak do, weszliśmy do NATO najpierw.
Tak, wiele osób myślało w Polsce, zwłaszcza wśród elity politycznej, że my, nasze szanse, jeśli idzie o wchodzenie do NATO, są bardzo małe. Wręcz i premier Olszewski, i ja byliśmy wyśmiewani w Gazecie Wyborczej czy na forum Sejmu, że podejmujemy no, walkę z wiatrakami o rzeczy niemożliwe, że zderzymy się ze ścianą. Tymczasem nam się wydawało, że jest pewne okno możliwości, pewna okazja historyczna, mianowicie Rosja jest słaba i mówiąc krótko, no nie może tego zablokować. Jak wiemy, Zachód się zawsze liczył ze zdaniem polityków na Kremlu, no więc trzeba było również bardzo intensywnie przekonywać polityków, zwłaszcza dowódców NATO i generałów z Pentagonu, przekonywać kongresmenów w Stanach Zjednoczonych, że to jest w interesie Europy, że nie da się bronić Europy bez tego, by no, wszystkie kraje Europy były suwerenne, że taka sytuacja, gdzie Rosja ma swoje imperium, jest wybuchowa, bo te, bo te wolne te narody chcą być wolne. Więc jeżeli ktoś myśli o pokoju, musi się zdecydować na to, żeby Polskę do obozu zachodniego wpuścić. No i to się, mówiąc krótko, udało.
A to, że nie było to oczywiste, pokazał fakt, o czym się w Polsce dzisiaj już w ogóle nie pamięta, nie myśli, nie mówi, że w czasie negocjacji umowy koalicyjnej, gdy wygrali komuniści, wtedy była to kwestia S L D, P S L-u i jeszcze Unii Pracy, która w końcu do rządu nie weszła, Włodzimierz Konarski, były ambasador w Helsinkach przy K B W E, O B W E, Domagał się w imieniu S L D, aby w ogóle uniknąć zapisu o tym, że celem rządu jest wejście Polski do NATO. To była jesień dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a więc to, co robiliście dwa lata wcześniej, no, nie było wcale oczywiste, też nie było to przesądzone. Wróćmy jednak do NATO w kształcie obecnym. Nie ma co ukrywać, że Polska wchodziła do NATO pogrążonego w pewnym kryzysie. Nie ma co ukrywać, ponieważ po upadku Związku Sowieckiego no, zastanawiano się, po co to NATO, skoro nie ma Sowietów, przeciwko komu jest ten pakt obronny. NATO zajmowało się wtedy różnymi sprawami. Były też takie dokumenty już w tym wieku, <laughs> kiedy mówiły o konieczności walki z ociepleniem klimatycznym i była to sprawa dla paktu militarno-politycznego. NATO jest już, jak wydaje się, po kryzysie. Dzisiaj nikt raczej nie kwestionuje tego, że NATO jest potrzebne. Ono jako sojusz się obroniło zupełnie inaczej niż Unia Europejska, która wydaje się być w tej chwili na równi pochyłej. Z czego wynika to, panie ministrze, że NATO dzisiaj nie jest passé, że NATO wydaje się, że może odpowiadać na wyzwania współczesności, a Unia jest na równi pochyłej?
Rzeczywiście kilka lat po rozwiązaniu Układu Warszawskiego, po upadku Związku Radzieckiego, był taki moment zawahania, jakie są zadania sojuszu. I wtedy głównie się zaczęto koncentrować na walce z terroryzmem, czyli na redukcji sił militarnych i na tak zwanej dywidendzie pokoju, na oszczędnościach, na budżetach wojskowych. Skoncentrowano się na posiadaniu tak zwanych niewielkich oddziałów ekspedycyjnych, które miały dokonywać gdzieś tam pacyfikacji w rejonach, gdzie dochodzi do, do zaburzeń politycznych. Więc rzeczywiście sojusz wtedy mocno osłabł, no ale zawdzięczamy Putinowi to, że potrzeba istnienia NATO wróciła. Dziś właściwie nie ma nikt poważny ku temu wątpliwości. Putin swoją agresją, przede wszystkim na Ukrainę, chociaż wcześniej, jak wiemy, była agresja na Gruzję, doprowadził do tego, że wiele krajów poczuło się zagrożonych. Nikt nie mówi o śmierci mózgowej NATO, co parę lat temu wspominał prezydent Macron. Więc dzisiaj, jak wiemy, ostatni szczyt NATO w czerwcu postanowił bardzo istotnie zwiększyć zbrojenia, ponieważ nakłady na zbrojenia mają sięgać pięciu procent, czyli wiele krajów musi dwu- albo trzykrotnie zwiększyć swoje nakłady. No, to świadczy przede wszystkim o tym, że jest poczucie zagrożenia i zadaniem paktu jest zapewnić bezpieczeństwo.
To może pan o tym powiedział, panie ministrze, ponieważ no właśnie jak to jest?
Jeszcze lat temu cztery, tylko sześć państw członkowskich NATO, w tym Polska, także już wtedy kraje bałtyckie, także Turcja, Grecja, Wielka Brytania dobijała, spełniało ten próg dwóch procent na obronność, który został ustalony na szczycie w Devonport, w Walii, Wielkiej Brytanii w dwa tysiące czternastym roku. No teraz już dwadzieścia trzy kraje z trzydziestu dwóch, a więc te pogróżki Donalda Trumpa za to krytykowanego jednak poskutkowały. Ale czy to jest właściwe, czy to jest przyzwoite, że sekretarzem generalnym NATO zostaje premier kraju, konkretnie Mark Rutte, premier Królestwa Niderlandów, który jak był premierem, to nie tylko, że nie zwiększał tego procentu P K B, ale wręcz deklarował publicznie, że przez najbliższe lata Niderlandy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, a wcześniej Holandia, no, nie zwiększą tego P K B. W ogóle o tym nie ma mowy. No, czy jest właściwe, że nagradza się taką funkcją a państwo, które w zasadzie wcześniej no, zapalało czerwone światło dla bądź co bądź wspólnego ustalenia z tego szczytu NATO sprzed jedenastu lat?
To prawda, kilka państw, w tym Holandia, no, popełniały jakąś dywersję, jeśli idzie o wydatki obronne. No ale rozumiem, że tutaj jakieś zalety osobiste premiera Rutte zwyciężyły, że zdobył tyle głosów. Jego umiejętności dyplomatyczne jak dotychczas się sprawdzają. Więc no, zobaczymy, czy Holandia będzie teraz wypełniać te, te zobowiązania, które są podjęte w czerwcu. Myślę, że to, że wszystkie państwa członkowskie sojuszu podpisują dokumenty, to jest jedno. Chodzi o to, kto później jak je realizuje, ponieważ niestety bywa tak, iż w kwaterze głównej NATO w Brukseli, która jest kilkanaście kilometrów od siedziby Unii Europejskiej, e, e, od Komisji, e, ministrowie podpisują jedno jako, jako ministrowie spraw zagranicznych czy ministrowie obrony, po czym jadą kilkanaście kilometrów dalej do siedziby Komisji Europejskiej i tam są posiedzenia na przykład Rady Stosunków Zagranicznych Unii i jakoś zapominają o, o tych diagnozach i zobowiązaniach podjętych na terenie sojuszu. Więc byłoby dobrze, żeby politycy mówili to samo i w NATO, i, i w Brukseli, w, w siedzibie Komisji.
No, mamy tutaj pewien myk odnośnie tych pięciu procent P K B, że do tego mają być wliczone pieniądze, które przeznacza się na infrastrukturę związaną z armią. To można bardzo szeroko potraktować, więc pewnie szereg państw będzie no, usiłowało naciągać trochę te wydatki, że rzekomo są wojskowe. Ale zostawmy Istnieje, to nie krytyka, to stwierdzenie faktu, istnieje takie biuro polityczne Organizacji Paktu Północnoatlantyckiego, czyli NATO, francuski skrót OTAN, a więc U S A, Wielka Brytania, Francja, Niemcy. To w zasadzie te kraje decydowały, że sekretarzem generalnym będzie Mark Rutte, który rzeczywiście zaskarbił sobie no, pewną przychylność Donalda Trumpa. Było wiadome, że przy zmianie władzy w U S A on będzie umiał rozmawiać z czterdziestym siódmym prezydentem U S A. Tak się zresztą dzieje. Natomiast czy to jest właściwe, że kraje, które spełniają te kryteria od lat, no nie mają y, takiego głosu, y, jak chociażby Niemcy, które y, spełniały y, te kryterium y, na tej zasadzie, spełniały inaczej, bo miały tam raptem początkowo jeden procent dwadzieścia jeden setnych P K B przeznaczone na obronność, potem zwiększyły się do jeden przecinek trzy, potem znowu zmniejszyły, no teraz deklarują, że będzie więcej. No, czy to dobrze służy NATO, że są nagradzane państwa, które właśnie e, mają główną moc współdecyzyjną, a tego kryterium nie wypełniały?
To jest niedobre i trzeba by to zmienić. Natomiast myślę, iż Polska powinna zabiegać o to, żeby nasi generałowie byli w dowództwie NATO, żeby nasi politycy byli właśnie w sekretariacie, sekretarzem czy zastępcą sekretarza. Więc jest wiele stanowisk do objęcia w sojuszu wpływowych. My niestety pewną kadrę, która była już przygotowana do awansu, straciliśmy podczas katastrofy smoleńskiej. No i potrzebowaliśmy kilkunastu lat, żeby podprowadzić naszych generałów i polityków do tej pozycji, gdzie mogą być wysunięci na główne stanowiska. No, takim ważnym człowiekiem był generał Gromadziński oraz pan ambasador Szatkowski. Każda z tych osób miała duże doświadczenie i miała szansę na objęcie jeszcze wyższego stanowiska w strukturze NATO, no ale niestety zostali z przyczyn czysto politycznych usunięci z tych stanowisk w taki sposób, że no, w tej chwili ich awans jest praktycznie bardzo utrudniony.
Niedługo zaprezentuję Państwu rozmowy z wymienionymi przez pana ministra Jana Parysa osobami, generałem Mirosławem Gromadzińskim, a także byłym wiceministrem obrony narodowej, a potem ambasadorem Polski przy NATO Tomaszem Szatkowskim. Dwa pytania na koniec. Po pierwsze, bardzo konkretne. W dwudziestym pierwszym wieku Rumunia, kraj dwa razy mniejszy od Polski, dwukrotnie miała tak zwaną dwójkę w NATO, czyli zastępcę sekretarza generalnego. Polska raptem raz. A z czego wynika ta no jednak y, niezdarność, ślamazarność, brak skuteczności, y, gdy chodzi o przebijanie się Polaków na najwyższe stanowiska w Organizacji Paktu Atlantyckiego?
Po pierwsze, trzeba przygotować przez kilka lat ludzi, którzy no, muszą nabyć odpowiednie kwalifikacje i to nie, nie językowe, ale merytoryczne. Więc to wymaga długofalowego planu. A drugie to jest to, że trzeba myśleć o tym, żeby nasz kandydat zwyciężył w głosowaniu rok wcześniej, ponieważ potrzebujemy roku na to, czy nasza dyplomacja potrzebuje, nasz Departament Organizacji Międzynarodowych w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, żeby dokonać tak zwanej wymiany poparć, czyli uzyskać poparcie innych państw dla naszego kandydata za to, że my ich poprzemy gdzie indziej. To jest bardzo taka koronkowa, drobiazgowa praca, którą myśmy przećwiczyli, starając się o to, by Polska weszła do Rady Bezpieczeństwa i wtedy to się udało z wielką skutecznością, ale właśnie praca trwała ponad rok.
Pan minister powiedział o tym, że Polska weszła na niestałego członka Rady Bezpieczeństwa O N Z-u. Rzeczywiście uzyskała wtedy największy
Tak, fantastyczny wynik.
wynik w głosowaniu, wynik w głosowaniu, gdy chodzi o O N Z.
Tak.
Ostatnie pytanie trudne, ale nikt nie obiecał, że będzie łatwo. Mówi się w kuluarach NATO, mówi się dość powszechnie, że tylko dwa państwa tak naprawdę prowadzą suwerenną politykę, całkowicie suwerenną politykę w ramach NATO, że są to Francja i Turcja. Polski się nie wymienia. Czy jest kiedyś szansa, że będzie również mówić się o Polsce w tym kontekście, że to decyzje dotyczące bezpieczeństwa będą zapadały realnie w Warszawie, gdzie nie będziemy musieli się oglądać czy też konsultować naszych decyzji, tych strategicznych, z naszymi partnerami, zwłaszcza zza Wielkiej Wody?
Tu nie o to idzie, żeby samemu o wszystkim decydować, tylko żeby, mówiąc krótko, nasi sojusznicy rozumieli nasze problemy i wspierali nas w dziedzinie obronności. To, to jest właśnie sztuka dyplomacji, żeby przekonywać sojuszników, że w ich interesie jest umacnianie państwa polskiego i umacnianie naszej obronności, że nasze bezpieczeństwo jest częścią bezpieczeństwa Europy, że skoro leżymy na flance wschodniej, jako jesteśmy pierwszą linią obrony i Sojuszu, i Unii Europejskiej, to jest interesem szerszym, ogólnym e, działać na rzecz silniejszego państwa, silniejszej gospodarki. To o to idzie. Więc e, natomiast czy my decydujemy sami? Myślę, że mamy jak najbardziej prawo i możliwości decydować samemu i zawsze nasza dyplomacja może być asertywna. To nie jest tak, że ktoś nas, nam coś narzuci. Mamy prawo po prostu nie przyłączać się do pewnych inicjatyw, jeżeli uważamy je za szkodliwe. Przypomnę, że tym się różni między innymi Unia od, od Sojuszu Północnoatlantyckiego, że w NATO decyzje zapadają jednomyślnie. Kraje co najwyżej mogą się wyłączyć z jakichś operacji, jeżeli nie chcą w nich brać udział, nie chcą brać udziału. Natomiast w Unii, jak wiemy, teraz jest dążenie, żeby sprawy bezpieczeństwa, sprawy obronności, sprawy polityki zagranicznej były decydowane w formie głosowań większościowych, co oczywiście nas stawia w trudnej sytuacji, dlatego że nasze interesy często są zupełnie inne niż francuskie, niemieckie czy brytyjskie, bo kraje, które leżą blisko Rosji, inaczej postrzegają świat niż kraje, które leżą dalej od Rosji.
I tym apelem o większą asertywność, o większą siłę Polski w NATO, w którym także dzięki panu ministrowi Janowi Parysowi się znaleźliśmy, kończę kolejną rozmowę w ramach cyklu Bliskie Spotkania Trzeciego Stopnia. Moim Państwa gościem był człowiek, który był w obu tych resortach, i w resorcie obrony, i w resorcie spraw zagranicznych, Jan Parys. Dziękuję za obecność, dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.